Hej, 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 z tej strony Timi. I dzisiaj cofniemy się do samego początku i przypomnimy sobie, o czym właściwie była Amanda the Adventurer. To w sumie dobrze wiedzieć, kto tak naprawdę był kim, kto kogo opętał i czemu ta owca wygląda jak poranek show po terapii szokowej. I uwaga, mocne spoilery. Wszystko zaczyna się od Riley Park i to nie jest Park Riley, tylko takie imię i nazwisko, którą się niejako wcielamy. Ona lub on, bo fani do dzisiaj nie są zgodni do płci bohatera, dziedziczy dom po zmarłej ciotce Kate. No nie brzmi źle, dopóki nie dowiesz się, że w tym domu znajdują się takie rzeczy jak strych, stare kasety VHS, no i telewizor, który prędzej pamięta wypożyczalnię kaset niż Netflixa. A, i jeszcze w gratisie wszystko jest nawiedzone. Nasza kochana cioteczka Kate zostawia list, w którym pisze: jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie już nie ma. Znajdź kasety, ale pamiętaj, gdy je obejrzysz, nie ma odwrotu. I to brzmi jak instrukcja, której nikt rozsądny by nie zlekceważył. Więc oczywiście Riley postanawia dokładnie to zrobić. Zaczyna oglądać serial Amanda the Adventurer. Z pozoru jest to urocza kreskówka o dziewczynce i jej przyjacielu, owcy Woolim. I oni tam razem uczą dzieci słówek i zasad życia. Tyle, że coś tu jest nie tak. Amanda mówi zbyt naturalnie. Reaguje na nasze odpowiedzi, a Wooly wygląda, jakby wiedział, że jest w pułapce. No i baranina ma rację, bo Amanda zaczyna komunikować się bezpośrednio z Riley. No i właśnie Riley odkrywa notatki swojej ciotki Kate. Okazuje się, słuchajcie, że Kate zajmowała się badaniem serii zaginięć dzieci, których nikt nigdy nie wyjaśnił. I jedna z kobiet o imieniu i nazwisku Joanne Cook, na szczęście powiedziałem to dobrze, pisała do Kate, że jej brat Jordan zniknął po obejrzeniu programu Amanda the Adventurer. Dosłownie patrzył w ekran i wessało go. To tłumaczy, czemu Kate ostrzegała Riley, że no nie ma odwrotu, jak już obejrzysz te kasety. Ten program dosłownie wciąga. Pierwszy odcinek Amandy wygląda bardzo niewinnie. Po prostu Amanda z Woolim pieczą ciasto. Ale gdy gracz wybiera zły składnik, telewizor łapie biały szum, a Amanda zaczyna reagować, jakby naprawdę widziała, co robisz. W kolejnej kasecie Amanda zbiera informacje i zabiera widza do piekarni, a potem też do sklepu i do poczty. I tam spotykamy dokładnie tych samych NPC-ów. Rzeźnik, piekarz, listonosz, jakby Amanda stworzyła ich po prostu na szybko, z niczego, kopiując ich wygląd między odcinkami. Wooly próbuje ostrzec widza o czymś, ale Amanda go ucisza. Potem każe wysłać paczkę do swojego przyjaciela. Tylko że tym przyjacielem okazuje się ciotka Kate. Trzecia kaseta to wypadki. I Wooly zostaje ranny, ciekawe dlaczego, a Amanda mówi z pełną powagą: wypadki się zdarzają, to nie moja wina. Oczywiście jest to jej wina, widzimy to na ekranie. Wideo coraz bardziej się psuje, a potem Amanda sama leczy Wooly'ego, choć <laughs> to leczenie raczej nie ma nic za bardzo wspólnego z prawdziwym leczeniem. Ale w napisach końcowych pojawia się ktoś podpisany jako neurochirurg. No tak, no każdy program dla dzieci potrzebuje swojego neurochirurga. Jest niezbędny na planie.
Doktorze Harley Sawyer <laughs> kręcą nowy serial. W kolejnych kasetach Riley odkrywa artykuł o Samie Coltonie, twórcy serialu. Jest to pisarz, który stworzył Amandę z pomocą swojej adoptowanej córki Rebeki Colton. Gdy Sam dostał się do studia Hameln i jego ciężka praca, czyli serial, mógł być nadawany bardziej na całą Amerykę, to te tajemnicze studio Hameln zaczęło używać jakiegoś takiego dziwnego, tajemniczego artefaktu, celtyckiej korony. Ona rzekomo miała jakieś nadprzyrodzone supermoce. I tu zaczyna się tragedia, którą możemy wywnioskować po dalszych wydarzeniach z kolejnej części. Demon, który został wezwany podczas produkcji, przejął Rebekę, a Amanda, no cóż, wymiar, w którym się znalazła, stał się więzieniem dla jej duszy. Odcinek Wszystko gnije to najbardziej symboliczny odcinek. Amanda i Wooly trafiają na piknik, gdzie wszystko gnije. Dosłownie. Amanda mówi: czuję, że gnije od środka. I to nie jest przenośnia. Jej ciało naprawdę umarło, a duch Rebeki uwięziony jest w tej kreskówce. No i Wooly próbuje ją uspokoić, ale Amanda popada w szał egzystencjalny. Jeśli gracz nie zgadza się z nią, pojawia się dziwny potwór. Demon przypominający wyglądem Amandę, który wydaje się mocno powiązany z Rebeką i jej emocjami. I oczywiście robi z nas szaszłyk. Ale jeśli zagramy więcej razy, to trafimy w końcu na kasetę, gdzie Amanda w finale nas prosi, czy mogę ci zaufać? Czy chcesz poznać mój sekret? Jeśli Riley odmówi, no to Amanda mówi, że myślałam, że jesteś kimś innym. I zostawia nas na pustym strychu z napisem wynocha, wyjdź! Ale jeśli zgodzimy się, telewizor zaczyna się trząść i tańczy tam taki czarny człowiek. Czekajcie, pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Nie odblokowałeś jeszcze tego youtubera. I nagle rzucamy cegłą w ekran, a on eksploduje, a słońce wschodzi. Jakby klątwa się skończyła. Jednak wiemy, że to dotyczy tylko tego miejsca, tego pomieszczenia. Po zniszczeniu telewizora pojawia się zamaskowana postać, co prowadzi nas wprost do części drugiej, gdzie dowiesz się, kim jest. Zaczynamy dokładnie tam, gdzie skończyła się jedyneczka. Nasza bohaterka Riley gada z tajemniczą, zamaskowaną osobą. Teraz wiemy, że to kobieta ogólnie. Riley budzi się i widzi, że tajemnicza pani prowadzi auto. Ale spokojnie. Okazuje się, że zamaskowana panna prowadzi Riley do biblioteki. Tak, biblioteki. To właśnie tu ciotka Kate prowadziła swoje śledztwa dotyczące kaset. No tak, skoro uciekamy przed Amandą, to to jest najlepsze miejsce, żeby się tam schować. A nasza nowa znajoma daje nam krótkofalówkę i w skrócie mówi: kasety są niebezpieczne, uważaj! A potem wychodzi, zostawia nas samych w tym ogromnym, niebezpiecznym budynku pełnym kaset, książek, no i oczywiście demonów. Celtyckich demonów. Idealny wieczór dla dobrego serialu. Brakuje tylko... A nie, kasety są. Musimy odłożyć książki w odpowiedniej kolejności, żeby zdobyć pierwszą kasetę. Na grzbiecie są cyfry. I żebyście nie musieli tego szukać, to kąt do kłódki, mówiłem, że będą spoilery. 5013.
I mamy pierwszą taśmę. Jeśli nie chce ci się szukać, to ten kod właściwie zadziała także i u ciebie. Tak, mówiłem, będą spoilery. Kaseta Let's Plan a Trip, czyli matematyka i świnia, której do teraz nienawidzę. Cudowna Amanda pojawia się na ekranie, jak gdyby nigdy nic się nie stało. Tym razem chce podróżować. Problem w tym, że jest uwięziona w telewizorze, więc no nie zobaczy wielu miejsc na świecie. No, to stwierdza, że użyje swojej wyobraźni i zaczyna planować wycieczkę. Pyta, kogo byśmy zabrali. No, opcje są różne, ale i tak nic nie zmieniają, więc możesz spróbować nawet wpisać Bydgoszcz i ona uzna, że jest to super miejsce i że w ogóle brzmi to super. Oczywiście pozdrawiam wszystkich tam Bydgoszczy, trzymajcie się tam. Amanda chce zobaczyć wieżę Eiffla, ale nie ma hajsu. Ciężki przypadek. Więc idzie do świnki skarbonki i tu zaczyna się nasz horror. I to nie z tego, że jest jakaś napięta atmosfera, tylko z tej zagadki. Musimy obserwować na kasecie, ogólnie na telewizorze w ogóle musimy obserwować, ile Amanda dodaje lub zabiera pieniędzy i trzymać się w wyniku 10 na 10. Nie mniej, nie więcej. Jak źle ustawisz, dupa, powtarzasz cały odcinek. Nie możesz przewinąć, bo twórcy uznali, że funkcja przewijania w magnetowidzie to luksus dla bogaczy. I jeszcze ten opos, gdzie trzeba odkryć, czy go przegonić, czy może nie. Pamiętam do teraz, że tę zagadkę na premierę robiłem z 1,5 godziny. W końcu świnka się rozwala, a w środku nowa kaseta. Cudownie. Dobrze, że tylko tyle, a nie kolejna zagadka matematyczna. To był męczący wstęp, nie zachęcał mnie do gry dalej, ale z dobrych wiadomości to był właśnie najgorszy moment w całej grze. Na kolejnej kasecie Amanda jest zmęczona, chce spać. Ale zanim pójdzie do łóżka, trzeba zrobić wieczorną rutynę, czyli sprzątanie zabawek, mycie ząbków i tak, toaleta z oczami. Mam nadzieję, że szczoteczka do kibla i zawieszka na toaletę nie mają ani oczu, ani węchu. Amanda pyta, co powinna zrobić pierwsze. Nie no, weź przestań, mycie dupy na końcu. My mamy wybrać między myciem zębów albo twarzy. Wybieramy dowolnie, bo i tak wszystko idzie swoim torem. Finalnie Amanda i tak nie wejdzie nawet do wanny. Ale zapamiętajcie symbole z szafek, przydadzą się później w zagadce z kostką. Jakoś musimy dostać kolejną kasetę. W międzyczasie pojawia się opos. Tak, ta dziwna istota, która wygląda jak miks kota i szczura, próbuje ukraść pastę do zębów. Amanda nie karmiła tego zwierzątka chyba za bardzo, dlatego chce wszystko żreć, co tylko trzyma w rękach. Można tego oposa zatrzymać i wtedy Amanda tylko się wkurzy, albo po prostu nie reagować i wtedy ją naprawdę się zdenerwuje. Na koniec Amanda idzie spać i mówi: dobranoc, Riley. I ups, chyba właśnie zdradziła, że nas słyszy i widzi. Woohoo, Wooly wraca! Amanda reaguje na to, powiedzmy, że no nie jest zachwycona. Mówi, że ją nęka, znaczy Wooly ją nęka. I w sumie trochę ma rację, bo gość ma energię faceta, który nie odczytuje sygnałów daj mi spokój człowieku, nie chcę twojego towarzystwa w tym momencie, Weź się wyprowadź z domu czy coś. Mam już Ukraińca na twoje miejsce. No i Amanda i Wooly uczą się cierpliwości, a w tle leci hymn Stanów Zjednoczonych. I on tak leci, że wryje ci się w czaszkę i nie opuści jej do końca gry. Nie wiem, czy to przypadek, czy aluzja, ale chyba żeby grać w tę grę, trzeba być amerykańskim patriotą. Amanda i Wooly budują domek dla ptaków i pojawiają się małpki. Nie te małpki. Trzeba dopasować pozy postaci z gry do małp, które symbolicznie zamykają oczy, usta i uszy. Nie ma to większego znaczenia. Po prostu zrobisz to dobrze, dostajesz nową kasetę. A w międzyczasie Amanda zaczyna wyglądać, jakby miała dość życia. I Wooly szczerze też. Na kolejnej kasecie Amanda i Wooly idą szukać skarbu. I Amanda bawi się w pirata, a Wooly w panikarza. Na ziemi mamy trzy symbole, wybieramy X i atak oposa. Amanda wkurzona, Wooly przerażony, a my musimy zdecydować, czy jej pomożemy. Jak pomagamy, to mamy jumpscare od oposa. Nie pomagamy, no to opos zabiera łopatkę i ucieka. Na końcu Amanda stwierdza, że mamy do niczego gust i że sama znajdzie sobie coś ciekawego. Po chwili ekran zaczyna się psuć, a ona przechodzi w demoniczną formę i BOOM! Tak zwany toy ending. Zjada nas. Amanda nas po prostu pożera. A gra kończy się w stylu, no to było coś, a teraz spróbuj jeszcze raz. New Game Plus. Ciekawe, ile osób przeszło tę grę do tego momentu i wyłączyło, bo uznali, że tu się właśnie skończyła. Na mnie nie patrzcie. Po ukończeniu pierwszego endingu dostajemy opcję New Game Plus, o której już mówiłem. I dzięki Bogu, że to nie są te same zagadki, bo nie musimy się już znowu męczyć z tą świnią z wylotem na hajs. Teraz pojawiają się nowe kasety, a stare mają nowe zagadki. Amanda budzi się, szykuje śniadanie, gada o smutku i naprawianiu rzeczy. Jak każda kilkulatka w jej przypadku. Z każdą kasetą coraz bardziej widać, że Amanda jest po prostu załamana całą sytuacją, a Wooly zaczyna przypominać terapeutę z piekła rodem. W międzyczasie dowiadujemy się z krótkofalówki, że dom Kate spłonął. Super, jakbyśmy jeszcze potrzebowali powodów do niepokoju, że jest coś jeszcze poza Amandą. Dziękujemy. Przejdźmy do kasety We Can Fix It, bo możemy to naprawić. I tu dzieją się cuda. Amanda i Wooly naprawiają różne rzeczy z jego pudełka do wyrzucenia. A my robimy sekcję żaby. Dobrze słyszeliście, sekcję żaby skalpelem. Ale okazuje się, że jest to po prostu mechaniczna żaba i w środku ma części potrzebne do zagadki. Amanda mówi, że nie wszystko da się naprawić, a potem dodaje, na przykład moje serce. O, i nastaje w tym momencie niezręczna cisza. A gdy tak siedzę, nadchodzi czas na kasetę Do You Feel Safe? I Amanda pyta, czy czujemy się bezpieczni. Odpowiadamy, że nie, bo po tylu jumpscarach, demonach i wszystkich innych rzeczach już dawno przestaliśmy być bezpieczni. Amanda zaczyna mówić o zaufaniu i wspomina ciotkę Kate. Nagle coś zaczyna huczeć w tle, a zamaskowana postać z krótkofalówki mówi, że coś kręci się pod biblioteką. Opos pojawia się ostatni raz, słyszy głos I coś mamrocze o Joanne. I próbuje przebić się przez ekran. Dodaje nam wskazówkę, że zamaskowaną postacią jest Joanne. I to jest prawda. Amanda i Wooly powstrzymują Oposa i wrzucają do śmietnika. Dosłownie. Nie ma typa. Potem gra się kończy. Jak mamy bad ending, to demoniczna Amanda zjada nas i Joanne, która zdejmuje maskę, a w dobrym endingu Joanne się poświęca, walcząc z demonem, a Amanda pozwala nam uciec przez tajne przejście w biurku Kate. Właściwie otwieramy jakiś wichajster w biurku i idziemy do bunkrów, które są w bibliotece. Po kij ciotka Kate miała bunkier w swoim mieszkaniu, właściwie w swojej pracy. Pewnie tego dowiemy się w chapterze trzecim. Jednak zanim wszystko się zakończy, zauważamy, że poza demonem Amandy jest jeszcze jeden demon. Demon przypominający Wooly'ego. Wiecie co? My wciąż nie znamy prawdy o tym, co tak naprawdę dzieje się z tymi kasetami, czym one są i czemu jest tak wiele wersji demonów. I właśnie pomyślałem, że to jest dobry moment na pauzę. Sprawdzimy parę informacji o Woolim, Amandzie, Oposie. Znajdziesz już w kolejnym odcinku.